Kilkaset kilometrów od luksusowych hoteli w Marrakeszu i Agadirze, gdzie turyści piją drinki przy basenach, robią zdjęcia na pustyni i mówią, jak piękne jest Maroko, istnieje miejsce, o którym prawie nikt nie chce mówić. Sahara Zachodnia. Region, który formalnie widnieje na mapach, ale w praktyce jest jednym z najbardziej zapomnianych konfliktów świata. Po jednej stronie kurorty, światła miast, po drugiej obozy uchodźców, brak wody, brak perspektyw i ludzie, którzy od kilkudziesięciu lat żyją w zawieszeniu. Dla wielu Saharyjczyków czas zatrzymał się w latach siedemdziesiątych. Młode pokolenia rodzą się i dorastają w obozach, nigdy nie widząc ziemi, którą nazywają ojczyzną. Konflikt nie wybucha na pierwsze strony gazet, nie ma spektakularnych obrazów jak w Ukrainie czy na Bliskim Wschodzie, ale to nie znaczy, że go nie ma. To konflikt cichy, długotrwały i wygodnie ignorowany przez świat, bo nie przeszkadza turystyce, handlowi ani polityce wielkich państw. A właśnie dlatego jest tak niebezpieczny. Żeby zrozumieć, dlaczego Sahara Zachodnia wygląda dziś tak, jak wygląda, trzeba cofnąć się do początku i zapytać, jak to możliwe, że cały region został pozostawiony sam sobie? Sahara Zachodnia była przez dziesięciolecia kolonią Hiszpanii. Gdy w latach siedemdziesiątych Hiszpania zaczęła się wycofywać, mieszkańcy regionu, Saharyjczycy, liczyli na niepodległość. Wtedy jednak pojawiło się Maroko, które uznało Saharę Zachodnią za część swojego terytorium. Doszło do konfliktu z ruchem niepodległościowym Polisario, wspieranym między innymi przez Algierię. Wojna trwała latami, aż w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku podpisano zawieszenie broni pod auspicjami O N Z. Obiecano referendum, w którym mieszkańcy mieli zdecydować, czy chcą niepodległości, czy przyłączenia do Maroka. Referendum nigdy się nie odbyło. Maroko kontroluje dziś większość terytorium, budując mury obronne i rozwijając infrastrukturę, podczas gdy setki tysięcy Saharyjczyków żyją w obozach w Algierii, uzależnieni od pomocy humanitarnej. O N Z uznaje Saharę Zachodnią za terytorium niesamodzielne, ale realnych działań brak. Dla świata ważniejsze są stabilność regionu, współpraca z Marokiem, fosfaty, rybołówstwo i kontrola migracji. Sahara Zachodnia stała się więc konfliktem zamrożonym, nie dość krwawym, by wywołać reakcję. Dziś Sahara Zachodnia to symbol tego, jak łatwo świat potrafi zaakceptować niesprawiedliwość, jeśli jest wystarczająco cicha. W obozach uchodźców brakuje pracy, perspektyw i nadziei, a młodzi ludzie dorastają w poczuciu, że zostali zapomniani. Jednocześnie Maroko skutecznie buduje narrację o stabilności i rozwoju, przyciągając turystów i inwestycje. Dla przeciętnego Europejczyka konflikt nie istnieje, bo nie wpływa bezpośrednio na jego życie. A jednak to właśnie takie miejsca są tykającą bombą.
Frustracja, brak przyszłości i poczucie krzywdy mogą w dłuższej perspektywie prowadzić do radykalizacji i destabilizacji całego regionu. Sahara Zachodnia pokazuje, że geopolityka to nie tylko wielkie wojny i spektakularne wydarzenia, ale też długie lata milczenia. To historia ludzi, którzy żyją obok świata, który woli patrzeć gdzie indziej. I dopóki konflikt ten pozostaje nieznany, dopóty nic się nie zmieni. Bo w geopolityce zapomnienie bywa równie destrukcyjne jak wojna. Jeśli uważasz tę treść za przydatną i chcesz więcej dowiadywać się o aktualnej sytuacji geopolitycznej, zostaw subskrypcję i łapkę w górę, motywuje mnie to do dalszego działania.